Hej, z wczoraj zapamiętujemy, że szlachectwo zobowiązuje do zachowania pewnego porządku, tak mawiał sędzia Soplica, i że to pozwala właśnie zachować odpowiedni ład. No, tyle z wczoraj. Krótkie były sędziego z synowcem witania. Z synowcem, czyli z Tadeuszkiem, bo to był tam po tych wszystkich zagmatwaniach dziejowych i rodzinnych, to był taki przybrany sen, sen, syn sędziego, można powiedzieć, tak? Mimo że był jego bratankiem, no ale potem, potem zajął się wychowaniem Tadeuszka sędzia. Dał mu poważnie rękę do pocałowania i w skroń ucałowawszy uprzejmie pozdrowił, a choć przez wzgląd na gości niewiele z nim mówił, widać było z łez, które wylotem kontusza otarł prędko, jak kochał pana Tadeusza. Wylotem kontusza w sensie, że to no, taka część stroju sobie tutaj rękawem, mankietem wytarł. W ślad gospodarza wszystko ze żniwa i z woru, i z łąk, i z pastwisk razem wracało do dworu. Tu owiec trzoda becząc w ulicę się tłoczy i wznosi chmurę pyłu. Dalej zwolna kroczy stado cielic tyrolskich z mosiężnymi dzwonki, tam konie rżące lecą ze skoszonej łąki, wszystko bierze ku studni, której ramię z drzewa raz w raz skrzypi i napój w koryta rozlewa, czyli krowy i konie idą się napić. Taki ładny opis. Sędzia, choć utrudzony, chociaż w gronie gości, nie uchybił gospodarskiej ważnej powinności, udał się sam ku studni. Najlepiej z wieczora gospodarz widzi, w jakim stanie jest obora, dozoru tego nigdy sługom nie poruczy, bo sędzia wie, że oko pańskie konia tuczy. Wojski z woźnym Protazym ze świecami w sieni stali i rozprawiali nieco poróżnieni, bo w niebytność wojskiego woźny pokryjomu kazał stoły z wieczerzą przynosić, powynosić z domu i ustawić co prędzej w pośrodku zamczyska, którego widne były pod lasem zwaliska. No, czyli woźny pomimo tam woźnego różnych rozkazów postanowił wynieść te, te stoły z wieczerzą. I woźny Protazy to jest taka, no też jedna z ważniejszych postaci mimo wszystko i to nie był taki woźny, że latał z kluczami po szkole i otwierał szatnię, tylko woźny to była taka, taka funkcja, mniej ważna niż podkomorzy, ale jednak no, należała właśnie do tej niższej szlachty i też, też była rodzajem swoje, swe, swego rodzaju urzędu. Po cóż te, prze, po cóż te przenosiny?
Pan Wojski się krzywił i przepraszał sędziego. Sędzia się zadziwił, lecz stało się. Już późno i trudno zaradzić, wolał gości przeprosić i w pustki prowadzić. Po drodze woźny ciągle sędziemu tłumaczył, dlaczego urządzenie pańskie przeinaczył. We dworze żadna izba nie ma obszerności dostatecznej dla tylu tak szanownych gości. W zamku sień wielka, jeszcze dobrze zachowana, sklepienie całe wprawdzie pękła jedna ściana, okna bez szyb, lecz latem nic to nie zawadzi. Bliskość piwnic wygodna służącej czeladzi. Tak mówiąc na sędziego mrugał, widać z miny, że miał i taił inne, ważniejsze przyczyny. No to już się możecie domyślać, że będzie z tego chryja za chwilę. O dwa tysiące kroków zamek stał za domem, okazały budową, poważny ogromem, dziedzictwo starożytnej rodziny Horeszków, już wspomnianych kiedyś tam wcześniej w innym odcinku. Dziedzic zginął był w czasie krajowych zamieszków, dobra całe zniszczone sekwestrami rządu, bezwładnością opieki, wyrokami sądu, w cząstce spadły dalekim krewnym po kądzieli, a resztę rozdzielono między wierzycieli. Po kądzieli, w sensie, że dzielone po linii matczynej czy tam babczynej, z tego co pamiętam, w sensie po kobietach w każdym razie. Mm, I co miałem wam jeszcze wytłumaczyć? Chyba tyle. Tak teraz. Aha, zginął był, to jest czas zaprzeszły, tam wtedy używany w romantyzmie, już się go dzisiaj nie używa, ale dobrze znać. Był, zginął, czyli jeszcze wcześniej niż zginął. No w angielskim to, to jest. Teraz sobie nie pomnę, jak, jak się to nazywa. Jak sobie przypomnę albo sprawdzę, to wam powiem w następnej części. Między wierzycieli. Zamku żaden wziąść nie chciał. Wziąść, tak się kiedyś pisało. Bo w szlacheckim stanie trudno było wyłożyć koszt na utrzymanie. Lecz hrabia sąsiad bliski, gdy wyszedł z opieki, panicz bogaty, krewny Horeszków daleki, przyjechawszy z wojażu, upodobał mury. Z wojażu, z, z podróży. Wojaż to znacie chyba, nie? Czy tam voyage. Tłumacząc, że gotyckiej są architektury, choć sędzia z dokumentów przekonywał o tym, że architekt był majstrem z Wilna, nie zaś Gotem. No i tu jest taka wojenka cicha pomiędzy tym, co nasze polskie dobre, a, a tym, co zagraniczne, całą tą francuszczyzną, co też Mickiewicz zawsze nią tak trochę gardził. Eee, tak. Dość, że hrabia chciał zamku właśnie i sędziemu przyszła nagle ta chętka, nie wiadomo czemu. Zaczęli proces w ziemstwie, potem w głównym sądzie, w senacie, znowu w ziemstwie i w guberskim rządzie. Wreszcie po wielu kosztach i ukazach licznych sprawa wróciła znowu do sądów granicznych. No, mówiłem, że chryja się kroi, a będzie jeszcze większa. Na dzisiaj to dzisiaj, na dzisiaj to koniec, bo pamięć mi się kończy. Trzymajcie się, a podsumowanie sobie zrobimy jutro.